Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i zajmuję się profesjonalnie bronią białą. Mam tutaj dzisiaj dla Was dwie katany treningowe, czyli tak zwane Mozoto, Mogito albo po prostu iaito. Są to preferowane przeze mnie modele pod tym względem, że nie są wykonane ze stopu, tak jak duża część japońskich mieczy treningowych. Moim zdaniem jest to zdecydowanie atut, jeśli ostrze jest wykonane jednak z kutej i hartowanej stali i jeśli w nie uderzymy, nic się nie stanie. Jeśli akcydentalnie coś pójdzie nie tak, to też to ostrze jest znacznie wytrzymalsze i, co jest bardzo ważne, ono ma bardzo podobne parametry do docelowych waszych shinkenów, czyli do mieczy ostrych. Jeśli mamy Mozoto, które nie waży kilograma, i miecz ostry, który waży kilo 400, no to jest to znaczna różnica wagi i nie jest to coś, do czego można się łatwo przyzwyczaić. Takimi parametrami, które powinny się jak najbardziej zbiegać w doborze waszego miecza treningowego i do waszego miecza ostrego, jest długość ostrza, która powinna być ta sama najlepiej. Długość rękojeści, ponieważ wasza technika i zależy w dużej mierze od tenouchi, czyli od uchwytu miecza, od tego, jak daleko są rozmieszczone od siebie dłonie, no i de facto od tego, jak długa jest rękojeść. No i jeśli to możliwe, to powinny te dwa miecze mieć też taką samą wagę. Aczkolwiek przy chwycie oburęcznym, przy szermierce oburącz mieczem macie siłę i szybkość z obydwu rąk. W związku z tym w większości wypadków, prawdę mówiąc, siła nie stanowi takiego wielkiego problemu, nawet w przypadku całkiem mikrej postury szermierzy.
Dobrze, więc wracając do tych mieczy, one są wykonane nie ze stopu aluminium z czymś tam, nie złamią Wam się, nawet jak się wyszczerbią, to dalej mogą Wam służyć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mają jeden mankament, są tak samo wykonane jak shinkeny i różnią się od tych najtańszych shinkenów tylko tym, że są stępione. Są wykonane ze stali wysokowęglowej, więc zwyczajnie trzeba o nie dbać. Od czasu do czasu użyć takiego zestawu, jednego albo drugiego i zakonserwować ten miecz, zabezpieczyć go przed wilgocią i najlepiej przecierać go szmatką namoczoną olejkiem goździkowym po każdym treningu. Ten miecz ma tutaj taką ciekawą saję, jest jakby popękana i ma fakturę i spod czarnej laki widzimy tutaj czerwony lakier. Mi się bardzo ten efekt podoba. Dobrałem Fuchi Kashirę tak, aby miały podobny motyw tutaj. Były też jakby ozdobione motywem takiej praktycznie spękanej ziemi. Całość jest utrzymana w brązach i czerwieniach. Mamy jeszcze tutaj tsubę. Tsuba ma tutaj twarz Buddy albo Darumy i dwa demony wiatru na odwrocie. Prawda? Mieczek bardzo zgrabny, prawdziwe same pod spodem, prawdziwa samegawa. Rękojeść nieco taliowana, żeby ułatwić Wam operowanie tym mieczem. Tutaj rzecz jasna ten hamon nie jest prawdziwy, jest to tylko dekoracja. Ostrze ma bochi, czyli struziny. To ułatwia nam rozpoznanie, czy mamy dobry kąt natarcia, czy nie, bo miecz, jeśli nim machnąć, to świszcze. Nawet jeśli się wykona taki prosty jak teraz ruch, to nie jest pełne cięcie. Broń Boże, nie jest wykonane według wszelkich prawideł, ale ma jedną zasadniczą rzecz. Miał dobry kąt natarcia. Więc miecz ma bochi i można do celów treningowych posłużyć się tym świstem.
Ostrze hartowane całościowo z jednego gatunku stali. Bardzo wytrzymałe, będzie Wam długo służyć. I drugi miecz z klasyczną czarną, lakowaną pochwą, czarnym sageo. Tutaj odrobinę ciekawsze tsukaito, które odsłania tutaj te lwy shishi. Czyli to są takie zwierzęta opiekuńcze, często stoją przed świątyniami ich posągi. Tutaj są dwa lwy shishi posrebrzane. To jest wysokiej klasy rzemiosło, bo to jest ręcznie rzeźbione, nie jest to jakiś odlew badziewny. Tutaj jest kashira też z takim samym motywem, mosiężna, z nabitym takim lwem na tej skówce. Fuchi podobnie. I mamy jeszcze okrągłą tsubę, również z motywem lwów shishi. Miedziowana, prosta tsuba o jajowatym kształcie, owalnym. Także, ale wszystko jest bardzo fajne, bo widać tutaj detal został usunięty ręcznie. Nawet jak niektóre elementy są odlane, to są poprawione ręcznie przez jakiegoś rzeźbiarza. Bardzo fajna sprawa. No i ostrze. I tutaj znowu mamy bohi. Ten miecz również może Wam tam świstać, jeśli jest Wam potrzebne to do treningu. Ma taką samą długość, podobnie jak poprzedni miecz, też ma wykonany polerką fejkowy hamon, aczkolwiek jest wykonany z dwóch gatunków stali w manierze tak zwanego damastu. Oczywiście z historyczną stalą damasceńską to ma tak średnio cokolwiek wspólnego, ale jest to taka współczesna recepcja tych dawnych metod. No i jest to bardzo, bardzo ozdobny rodzaj kucia wszelkiego ostrza, bo widzimy te warstwy skuć poszczególnych i to się nazywa po japońsku hada. Hada znaczy dosłownie skóra, czyli tak jak są linie papilarne, tak na tym mieczu widać jakby linie papilarne miecza.
Podobnie hady są widoczne na ostrzach zabytkowych starszych niż to. To jest współcześnie kuty mieczyk. I z tą różnicą, że zazwyczaj są znacznie mniej widoczne niż tutaj. Tu rodzaj stali jest specjalnie tak dobrany, żeby hada była jak najbardziej widoczna. Tak samo jak poprzedni miecz, ten też jest wykonany z stali wysokowęglowej, trzeba o niego dbać, trzeba go czyścić, ale swoim wyważeniem, długością i wytrzymałością bije na głowę klasyczne iaito i bardziej przypomina shinken. Stąd taką produkcję moją własną, czy nawet miecze skustomizowane przez moich kolegów po fachu, a wykonane z stali, a nie ze stopu. Rekomenduję Wam do treningu.